Jestem wam winien pożegnanie, a niektórzy lubią takie bonusy. Hey ho, let's go. Ale ciężko. Albo nie zamykajmy dnia przed wschodem słońca. Co to za mucha końska? Niesamowita sprawa.
Wojskowej umożliwiającej między innymi rozstrzygnięcie zmian siły wojskowej, a dopiero potem, na samym końcu, planować zakup sprzętu.
Niesamowite jest to, tak sobie myślę, ale nie spodziewam się e, aż do Bieszczadów. Nie spodziewam się aż do Bieszczad.
I nie
Lubię, kiedy miękko ląduje ona zmysłowo na mojej twarzy. Nie jarają mnie e, jakieś takie hiperatrakcje, e, tylko droga, tylko droga się liczy. A swoją drogą e, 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 jak jedwab. Lala.
Często wywołuje to efekt dokładnie odwrotny lub co najwyżej eliminujący.
Powoli. Pieseł, powoli.
Śmieszni ludzie z Polski próbowali dowiadywać się w Pentagonie, czy aby na pewno mamy spotkania z Andrew Mayem w
Lala. I co? I chodź, obejdziemy tu tędy, chodź. Co oznacza, że jeszcze do Krasiczyna... Do Kra... O kurde. Co oznacza, że jeszcze do Krasiczyna... O, nie wrzucaj. Dybamy na dybawkę. I tu za krzakami mamy Fort siódmy, na którym byliśmy. Przed nami e, Fort siódmy Łętownia. A teraz już intymna ścieżka. Ścieżka sekretna, ścieżka indywidualna, ścieżka pojedyncza. <laughs> I chlip, chlip, chlip. O. Jesteśmy sobie na miejscówce o nazwie Przedszybenicze. Jesteśmy sobie na miejscówce o nazwie Przedszybenicze. To jest przed górą Szybenica. Ech. Oj, Boże, dzwonek. Jesteśmy sobie e, na miejscówce o nazwie Przedszybenicze. Mamy cień przez cały dzień. E, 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 ale tu chłop mówi takie oczywistości. <laughs> Wypełniam content odcinka. I taka rozkminka. <laughs> I rozkmineczka jak zawsze. Metafizyka elementarna się wkrada. God damn crazy! <laughs> Czy ja właśnie powiedziałem smak w odniesieniu do zapachu? God damn it! <laughs> Eee, nic, walić, walić politykę. I tak nas wszyscy oszukują. No to no co z tego, co z tego. Ważne, że, że to jest, że znalazły się środki. Kur... co ja w ogóle gadam? Po co ja to gadam? Nie powinienem tak był powiedzieć. Może to kogoś obraża.
Ogr, weź nie gadaj już nic. Włączę kamerkę, jak będą jechali. Będziecie mieli Eurosport Player on LabTrekking Channel. <laughs> Weź ty chłopie kluch nie jedz, kurde, po angielsku się tutaj nie, nie, nie wy, nie wychylaj. <laughs> Mi się po polsku nawet nie wychylaj. La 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 la. E, góry Słonne wchodzą oczywiście w skład gór Sanoczko... Góry Słonne wchodzą oczywiście w skład gór Sanocko-Turczańskich.
W bitwie manewrowej, jeśli chodzi o strategię obronną.
I co ja tu mam chodzić? Ja pier...
Inaczej jest z działaniem ofensywnym, ale tylko uzupełnione, a nie zastępowane przez wprowadzenie takich systemów obronnych jak te przewidziane.
szlak. No nie wierzę w to. To jest generalnie szlak. Tu coś jest objechane, kurna, i to pewnie jest ta droga. Tam widzę niebieski. No jak to jest możliwe? Tu jest. Nie, co jest, kur... Mapa. Dusiołki, nie dusiołki. Oj. Idziemy się. Ojejku. A z tym dzwonkiem. Może tam jeszcze coś pokręcę w jakimś bonus traczku po scriptumie. A jeszcze raz to samo, bo Paweł wypasa owce. Na szlaku e, i przy nich ma być sklep. Jak będzie czynny, kurczę, może faktycznie piwko trochę złamie swoją zasadę nie picia przed południem dżentelmeńską, ale bez przesady, na szlaku nie muszę być żadnym dżentelmenem. Mogę być bardziej, bardziej mogę być dżentelmenelem, o. <laughs> Kartagina heo, Kartagina heo, Kartagina heo, Kartagina hu, hu. E, a, e, e, a pier... Trzy po trzy. Nie wiem, czy to wrzucę, czy nie. Przemyśleń brak. Pusty łeb, jak przemyśleń brak. Kurde, Leśka.
Się z ludźmi uznawanymi przez władze za politycznie podejrzanych.
Po kamerkę. Po kamerkę.
Studencką bazą namiotową w Beretach odwiedzali często Ludwik Pińczuk.
Ła. Bue. Popieramy. No war. Motherfucker. Niebo nad... Jak to Siczka śpiewał? Księżyc nad Otrytem Ustrzyki. <laughs> Ajajaj. Ajajaj. Jakaś klasa albo dwie, chyba ze dwóch wychowawców, dwoje. Ze dwoje wychowawców. Jakaś klasa cała, może dwie. Wychowawcy. E, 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 e.
E, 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 jaram się, jaram się. No trzeba zyskać tą wysokość. Tę wysokość, mili Państwo, tę e, w mowie e, wpisanej. A, a w potocznie, no chyba tą też można powiedzieć. Co ja w ogóle tu rozprawiam? E, mam nadzieję, że zaraz się skończą dostawcy e, zasięgu, dostawcy e, telefonii komórkowej. Jakbym doszedł, jakbym doszedł. <laughs> A bez tych śmiechów. Weź kuwa. No i popatrz, jak się zaplątałaś. No jak się zaplątałaś? Shit happens. Próbuję <laughs> zasikiwać, maskować te, e, mam takie wrażenie, wilcze odpryski moczowe. Odpryski. <laughs> Co tu nagrywasz? Ach, przynajmniej w wypadku tego szlaku to już mnie... Co mnie nie zabije, to mnie roz... Za przeproszeniem. Albo nie, kulturalna wersja. Co mnie nie zabije, to mnie zniszczy. Bajka, pa. Ależ przestrzeń. Pa. <laughs> Pa. No pa. La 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 la. La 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 la. No i mam perturbacje dzisiaj. Perturbacje związane z... No i mam perturbacje dzisiaj związane z... Mam perturbacje dzisiaj związane z noclegiem. Bez końca, bez końcówki, nie wrzucaj końcówki, człowieczku. <clears throat> My już cmentarzy się naoglądaliśmy całą masę, więc teraz taką autostradą do nieba. La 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 la. La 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 la. Chwila po godzinie czwartej rano, piętnasty. Ostatni dzień. Chwila po godzinie piętnastej. Chwila po godzinie piętnastej. Co ja pier... Chwila po godzinie czwartej, ostatni, piętnasty dzień ze szlaku karpackiego. Dzwonki, dzwonki. Ale, ale poukładałem sobie priorytety, ale poukładałem sobie, ale poukładałem sobie priorytety w głowie. Wszystko chlupie, wszystko. Ach, wszystko chlupie w butach. Woda chlupie w butach. O szlaku karpacki, o ty dzikusie, o ty najdzikszy z najdzikszych ostępie. A zresztą wytnij to. Grzejemy, grzejemy, bez tych grzań. Na koniec nie wrzucaj tych grzejników. Grzejemy. Idziemy, idziemy. Bez sensu. I grzejemy. A... I to, co chciałem wam wyznać. E, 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 oczywiście e, i Ale się rozgadałem, ludu, ponad pięć minut gadania ciągłego. Także tak, takie podsumowanko. Znowu gadam i gadam, mamo. Jestem wam winien podzięk... Jestem wam winien pożegnanie w tym odcinku. Jeśli kogokolwiek zanudziła ta nawijka, to sorry.